Ale, ale moi drodzy, jestem wkurzony na maksa! Ja no, ale gniew wykazałem widzowie właśnie. Nie no, jestem zdenerwowany, może nie wkurzony, już nie będę tak przesadzał, <laughs> ponieważ Palionka zabrała mi moje diamenty cenne, które sam zbierałem bardzo długo, a nam trzynaście diamentów, nie jest to dużo, ja wiem, ale ja te diamenty zbierałem kupę czasu, jak chciałem sobie zrobić kilo, ja muszę je odzyskać, widzowie. Jeżeli nie odzyskam ich, bo jeszcze żelazo, tak żelaza mi jeszcze zabrała. Jeżeli tego nie odzyskam, to od razu dla mnie ona już jest skreślona, skreślona, także zobaczymy. Pójdziemy do niej, mam nadzieję, że przespała się dobrze, bo jest następny dzień. Zobaczymy, co ona teraz myśli, czy ona... Ja nie wiem, widzowie, zobaczymy, po prostu, po prostu zobaczymy. Zostawiajcie łapy, widzowie, chcecie kolejny film, to musicie zostawić łapeczkę do góry, zasubskrybujcie ten kanał. Kto jeszcze nie subskrybuje, macie na to pięć sekund, by zasubskrybować kanał tam na dole. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. To były szybkie sekundy, wiem, ale mam nadzieję, że każdy zdążył zasubskrybować ten kanał, bo seria rozwija się w szybkim tempie. Dobra, idziemy od razu chyba do niej. Tak? Chyba tak. Jeżeli ona będzie miła i mi odda rzeczy, to pójdziemy razem z nią do Netheru, do twierdzy, bo ta twierdza jest po prostu przepiękna, widzowie, i ja wam zaraz pokażę, co jest w tej twierdzy takiego, co jest zadziwiające. No to zaraz zobaczycie zresztą. Palionka, cześć! Cześć, Palionka.
O, a więc jesteś, przyszedłeś, co?
Cześć, Palionka.
Dobra, chciej, chcesz się, chcesz się bić, tak?
Palionka, odwróć się, Palionka, odwróć się, bo mam dla ciebie prezent.
No, dobra, nie, nie ma opcji, co, chcesz się bić? Chcesz się bić? O, tak, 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 dam ci.
Mam, nie, Palionka, czemu od razu bojowo? Poczekaj. Ja nie chcę się bić, ja ściągam to, ja ściągam to.
O, no dobra, dobra, w takim razie ja też. Ja też.
Odwróć się na chwilkę, proszę.
No, czy, czy, chwila, chwila, dobra, wracam się, co się stało, co się stało?
Dobrze. Proszę, odwróć się znowu.
O, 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 co, no to jest, ja, jakie, jakie słodziutkie, i co, no?
Przepraszam. Ale chciałbym naprawdę, Palionka, chciałbym uzyskać swoje rzeczy, swoje diamenty, swoje żelazo.
I myślisz, i myślisz, że ta jedna różyczka, którą zebrałeś tutaj pewnie z mojego ogródka pięknego, wystarczy ci?
Pa...
Ja ci dam tutaj zielone, nie, nie, nie oddam ci, ja jestem wkurzona.
Palionka, ale poczekaj, Palionka, spokojnie, ja nie chcę się kłócić, Palionka, nie, nie chcę się kłócić, ja tylko chcę przyjść, bo po, popatrz na to z mojej strony.
No?
Ja poszedłem sobie...
Tak, tak, tak. Co masz na wytłumaczenie? Wytłumacz się mi, no właśnie.
Ja posz... Poczekaj, ja ci wytłumaczę całą sytuację. Ja poszedłem sobie ogarniać rzeczy, jakby zbierać drewno i tak dalej.
No. Tak, tak, tak.
Yy, a ty w trakcie mnie nie było, po prostu zabrałaś moje diamenty, które naprawdę kopałem dni i noce.
Mhm. O, tak, ja ci zabrałem diamenty! Ja ci dam, ty tutaj, o, ty zabrałem ci diamenty, będziesz teraz tak podać, a ci uderzę tutaj, o ty, jak ty mnie zdenerwujesz!
No przestań, zabrałaś... Ale, ale poczekaj, poczekaj, Palionka, dobra, a to kogo są, kogo są te diamenty?
Nie, o ty, no, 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 to miały być nasze wspólne diamenty, przecież my razem wioskę robiliśmy, robimy tutaj,
Palionka, ale my jeszcze, no tak, robimy, wiadomo, ale ja, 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 ja się będę z tobą, ale poczekaj, <laughs> Palionka, ja się będę z tobą dzielił, ale ja mam ich tak mało, a jak wiesz, jak mam, patrz, poczekaj, ja ci wytłumaczę cały system Minecrafta, bo ty może się nie znasz.
no właśnie, no, i no, musisz się wytłumaczyć, nie, nie, chodź, idziesz tutaj do środka, do środka idziesz. No, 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 okej.
Jakbym dostał te trzynaście diamentów,
Tak, no to co?
to przez te trzynaście diamentów mógłbym zbudować pałac, ale mógłbym zbudować, zrobić kilo i z tego diamentowego kilofa mógłbym wydobyć więcej diamentów.
Tak.
Ale posłuchaj mnie dalej, bo gdybym miał więcej diamentów, mógłbym się większą ilością diamentów podzielić z tobą.
Hmm.
Czy wytłumaczyłem wszystko jasno?
Aha. No niby tak, ale ty, ty coś kombinujesz, ty, ty jesteś tutaj mądrzejszy niż, niż mi się wydaje.
Nie kombinuję nic, jestem tu w, jestem tu w miłych gestach. Chciałbym palionka z tobą żyć.
Ja, ja nie, nie ufam ci, ja ci nie ufam, palion, ja nie mogę, nie, nie ma opcji, ja je schowałam.
Pa, czemu?
Słuchaj, palion, ja schowałam te diamenty, tutaj ich nie znajdziesz, co, chcesz tutaj wziąć?
Palionka...
Proszę, weź zrób.
Dobra, a jeśli, a jeśli znajdę, będą moje?
No, no ale nie znajdziesz i ja tego nie dopuszczam w ogóle do myślenia.
No dobrze, no dobrze, ale gdzie mniej więcej mam szukać? O.
No, no, no musisz, no pomyśl, pomyśl, jakbyś, jakbyś tutaj, no jakbyś się ze mną podzielił, to byś nie musiał szukać, a tak to musisz szukać diamenty i ja ci nie pomogę, nie ma opcji, nigdzie tutaj diamentów nie ma, na pewno nie ma ich zakopanych nigdzie, nie ma szans, nie pomogę ci, nie, nie ma szans, nie ma, nie ma szans, nie, nie są zakopane, nie.
Bo... <laughs> A, czyli, czyli, czyli jak powiedziałeś, <laughs> zakopany. Czyli są zakopane, tak?
Nie, nie są zakopane, nie są zakopane właśnie, no powiedziałam ci, co ty, co, że ty jesteś taki zielony, zielony mózg tam ty masz, mówiłam ci, że nie ma pod ziemi nigdzie, więc, więc nie ma, nie ma.
Są za... Są zakopane. Ej, <laughs> ej, poczekaj! Ej, stój, stój, palionka, palionka. Palionka, poczekaj, nie, palionka.
Masz, masz naprawdę, ja nie wiem, dobra, nie, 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 nie idź tutaj, dobra, w każdym razie ja idę do swojego domku, tam nie ma, na pewno nie będzie tam niczego podejrzanego, więc ja idę do siebie i spać już, bo już jest noc i, i ja, ja rano, rano wracam i będzie wszystko w porządku.
Palionka, ja nie wiem, gdzie one są. No dobra, dobra, palionka, okej. Ej, a, szkielet. Dobra, widzowie. Nie, no palionka to jest palionka. Wiadomo, że ona to zabudowała tutaj. Powiedziała, nie ma tego pod ziemią. Sprawdźmy w takim razie. Okej, no. O, widzicie. <laughs> Nie no, palionka jest dorąbana, naprawdę. Ja to zabuduję, super. O, ja dobra, będę dla niej miły. Ona jest po prostu taka głupiutka jeszcze, widzowie, no. Nie ma co, jest taka głupiutka. Dobra, jak stąd wyjść <laughs> teraz, kurde? Jak stąd wyjść? Je, je, jest trochę głupiutka, ale... Ale będę umiał jej wybaczyć, będę umiał jej wybaczyć, nie ma co. A, ona śpi. O, już nie śpi. Palionka, cześć!
O, czekaj, Palion, Palion, co ty tam robiłeś? Czekaj, czekaj, co, co to miało być? Gdzie ty, gdzie ty chodziłeś?
Nic, nic, nic nie robię.
O co chodzi?
Nie, palionka, nic.
Czekaj, czekaj, idź, idź, idź spać, ja muszę coś sprawdzić, bo ja mam mega ważną rzecz do sprawdzenia.
Mhm, no dobra, no dobra, idę, idę spać, okej, no.
Zobaczyć muszę coś, sprawdzić na pewno nie ma dobra, a ja, ja idę tutaj sprawdzić, czy wszystko jest w porządku, hihi.
Dobrze, dobrze, palionka, idź sprawdzić. <laughs> O kurde, poszła tam?
Co się stało? Halo! Gdzie są moje diamenty? Chwila, nie, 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 tak być nie może. Jak to, kto to zrobił? Co tu się w ogóle stanęło? Nie! Szybko, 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 o nie, ktoś mi ukradł moje diamenty. Palion! Gdzie jest palion? Palion, o nie! Szybko, musimy iść do Paliona, Palion.
Co? Ale mnie obudziłaś, ja spałem.
Co ty jesteś? Palion, w moim domie śpisz!
Spałem.
Ej, straszna sprawa, ktoś ukradł mi moje diamenty i żelazo!
Jak ukradł ci diamenty?
Nie. No serio, chodź, chodź, pokażę ci, gdzie je schowałem. Ja nie mogę, co ja nie...
Palionka, to były nas nasze rzeczy, to były nasze rzeczy.
Nie, no, przepraszam, ja, ja, ja cię wybaczam, ja cię wybaczam, pomóż mi znaleźć te diamenty, bo ja, ja, już, ja już nie wytrzymam, przepraszam, dobra, już, już nigdy w życiu ci, ci nie wezmę niczego.
Palionka. Palionka, może straciłaś te, ale znajdziemy nowe, okej? Nie ma co się przejmować, znajdziemy nowe.
No, no dobra, dobra, w takim razie dziękuję ci, mega, dziękuję.
Znajdziemy nowe. Palionka, ale żebyś ci nie było przykro, e, ty masz zbrojkę, nie?
No, no.
Żelazną.
Mam, A, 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 a chcesz się bić?
A masz, ma, nie, nie, nie chcę się bić.
O, dobra, no chcesz się bić? No, bijemy się, bijemy się.
Nie, poczekaj, poczekaj, daj mi wytłumaczyć.
No, no to co, to co, to co, to co?
Palionka, ty jesteś w gorącej wodzie gotowana.
No oczywiście, bo, bo ty mnie tutaj gotujesz, po prostu jest za tobą, uważaj, uważaj.
Ale poczekaj. Ochłoń, poczekaj. Ochłoń.
O, o dziękuję, o, przydało mi się.
I teraz tak, patrz. Palionka, mm, ja chcę zabrać cię do Netheru, pójdziemy do twierdzy, podbijemy twierdzę.
Co się stało?
Co ty na to?
O, dobry plan, pomysł w sumie, no, no z tobą zawsze, z tobą to ja się nie boję, ja, ja tylko będę dzielna.
No. Palionka, tylko, a masz, masz mieczyk, masz. To tylko, tylko tyle.
Mam mieczyk, ale ja wolę z siekiery bić, ja wolę, wolę z siekiery uderzać.
Tyle ci... No to sikie, jak wolisz, jak wolisz, po prostu.
O, z siekiery bij, siekiery wolę uderzać.
Ojej, oj, oj, oj. O nie, no przecież...
O, tak uważaj, po drodze szkielecie, ja ci dam!
A, dobra, muszę sobie założyć zbroję.
Najgorszy buty! Zrobię go szybko, musimy iść do Netheru albo gdziekolwiek, żeby nas tutaj nie było nic.
Dobra. Dobra, palionka, chodź, idziemy, idziemy do... O, ale tu jest dyń w ogóle, ładnie to wygląda.
Uciekamy!
Chodź, chodź szybko, chodź szybko, chodź szybko.
Szybciutko, szybciutko! Dobra, jestem, jestem, jestem na zewnątrz, dobra.
Zamykamy, zamykamy, żeby nikt tu nie wszedł, dobra. Jesteśmy, o, jesteśmy, dobra, palionka, jakby co to, jakby co?
Jest.
Podążaj za mną, okej?
Dobra, dobra, dobra. Ale czekaj, ja, ja, ja potrzebuję różowego.
Dobra, w takim razie chodź.
O, czekaj, o, różowy chłopie, różowy!
Nie ma, nie ma, nie, nie ma róż...
Różowy, świnka!
Gdzie?
Tutaj, tu, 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 patrz, jaka różowa świneczka!
A tu. Ale nie bij jej, nie dotykaj jej, nie dotykaj, bo...
O, różowa świneczka, czemu nie dotykać?
Nie dotykaj, błagam. Bo wszystkie cię zabiją, naprawdę, nie dotykaj.
Czemu? Na pewno, ja, ja nie wierzę.
Uwierz mi. Możesz ją przytulać, ale nie dotykaj, nie dotykaj. No.
No dobra, no dobra, w takim razie, o świneczka, jaka różowa, fajniusia taka, no coś, coś jej się stało w twarz, ale nieważne, ważne, że jest różowiutka.
<laughs> Chodź, chodź, chodź.
Idziemy, czekaj, gdzie, gdzie my idziemy?
Patrz, jest tu twierdza i widzowie, to wam powiem, że ta twierdza to jest podwójna twierdza.
Aha, tutaj.
Dwie twierdze się zrespiły na sobie. Ja nie wiem jak, nie mam pojęcia jak to się stało, ale dokładnie tak.
Co? Wow!
Dwie twierdze zrespiły się na sobie.
Dobra, nie wiem, o co chodzi. Chodź, chodź, idziemy, nie?
Dobra, chodź, chodź.
Sprawdzamy, co to jest za miejsce?
Jeszcze nie kopałem w ogóle tych bloczków.
O, ja nie mogę, boję się troszeczkę.
Tych bloczków jeszcze nie kopałem.
No, ja w sumie czekaj, co to jest? Ale one nie są, one nie są różowe.
Może się przydadzą.
On jest różowy, ja, ja nie chcę.
Tych bloczków jeszcze nie mam. Chodź, ja ci pokażę, gdzie ja byłem, bo ja już byłem tutaj, ale tylko żeby zabić Blaze'a i, i te, i brodawki.
A, a jest tu coś różowego? Jest tu coś różowego może?
Różowego? No nie wiem, tak chyba...
No, jakieś takie różowe, tutaj te świnki są różowe.
Ale tu są tunele pod... Jeju.
Ale oprócz tego nie ma tutaj różowego, no nie wiem.
Chodź. Musimy znaleźć skrzynki. Jak będziesz widzieć skrzynkę, to wołaj.
Skrzyneczka? Wow, co będzie w skrzynkach?
Bo wiesz co? Bo może być zbroja na konia i, bez, i damy radę ci może koń, konika ogarnąć.
Diamenty? Wow, ej, to by było super!
No. No właśnie.
Ja nie mogę.
O, idziemy z...
Blaze, ej, czekaj, co to są blazy?
Uważaj, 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 bo tam będą strzelać.
Ty, to jest dymny, śmieje, co to jest?
Chodź szybko, tędy, uważaj, uważaj, palionka!
O, szybko!
Jezu, palionka, uważaj.
Dobra, dobra, jestem, jestem spokojnie, bezpiecznie.
O, kwarcu też nie mam jeszcze.
Ja nie mogę.
O.
Co tu się stało? Byłoby naprawdę niedobrze, gdyby mnie tutaj uderzył.
Dobra.
O, patrz, ja nie mogę, zobacz, jakie wysokie tutaj.
Uważaj, bo to są, to są przepaście, wiesz.
Ale one są fioletowe, jakie słodziutkie, one też są słodziutkie.
Nie, nie, nie patrz, nie patrz na tych, nie, u, nie, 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 palionka to jest...
O, patrz, nie no, one są słodkie, ale one fajnie wyglądają, zobacz tutaj, o, ja, Fajny.
Palionka. Nie, nie patrz się na niego!
Ja, ja, jak to nie, nie patrzeć się, nie?
Bo cię zabiję!
A co, co on zrobi? O, on, on taki fajny jest w sumie.
Zabiję cię, nie można. Pamiętaj, że te, co mają długie nogi, nie można się patrzeć im w oczy.
Jo, no dobra, w takim razie czekaj, no niech ci będzie, dobra, nie będę się patrzał.
Dobra, musimy szukać. Chodź, chodź za mną.
W takim razie.
Szukamy skrzynek. Nie, nie chce nam się bić na razie z blazami, bo to nie po to dzisiaj przyszliśmy. Wbijamy tutaj. Chodź.
Ua, złoto, złoto może trzeba zbierać, co? Zło, złoto nie zbieramy?
Idziesz? Tu, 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 wiesz gdzie? O, tutaj.
Ja, ja lubię dużo złota. O, widzę, a, a czekaj, masz coś do jedzenia?
Dobra.
Ja jestem głodna, wiesz, zgłodniałam już.
Masz, trzymaj. Dam.
O, dziękuję ci bardzo.
Nakarmię cię, palionka, nakarmię cię.
Dziękuję, dziękuję, miło. O.
Chodź, chodź. Okej, tutaj nic nie ma.
Ja tutaj szukam. Ja, ale tu niebezpiecznie wygląda, tyle lawy, a to, o, co?
Okej. Ale nie, chodź, szukamy, szukamy więcej tuneli. Chodź, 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 chodź.
Nie, mhm.
Tutaj można ten.
Ała, ała, o, jakiś tutaj kolejny.
O, o, o! Tu coś musi być.
Dzień dobry, jest tu ktoś, jest o, skrzynka, o dobra, biorę skrzynkę, szybko, skrzynka, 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 skrzynka i dwa złota i złoty miecz.
Tu muszą być, tu będą skrzynki. Jest skrzynka i skrzynka. O, złoty miecz. Co masz? Co masz?
Dobry jest ten złoty miecz?
Dostałem to samo co ty.
Złoty.
No jest gorszy niż żelazny, ale może się przydać.
Naprawdę to była ta sama skrzynka. Ja nie mogę. No nie wiem, o co chodzi. Czekaj, ja się boję, czekaj, gdzie ty jesteś, panie?
Okej.
No dobra, jesteś tutaj, czekaj. Nie odchodź tutaj, czekaj.
Nie, tu nic nie ma. Spokojnie, palionka, nie, spokojnie.
Dobra, bo ja się boję, że ja się zgubię i to będzie koniec.
Palionka, przez ścianę widzisz mój nick. Moją nazwę widzisz. O kurde, tego trzeba zabić, uważaj.
O ty, o, co to jest czarny, ja nie lubię czarnego, o ty masz, a masz, to wygląda jak szkielet, to jakiś taki mniejszy.
Nie daj mu się dotknąć. Dobrze, dobrze, dobrze. Ale balkon, patrz jaki balkon. Patrzcie widzowie, właśnie to jest podwójna, podwójna twierdza.
Wow, ile lawy.
Patrzcie jakie to jest zbugowane.
O, ja nie mogę, jak to, jaki widoczek.
Pełno...
Ja, ja chcę, ja, ja potrzebuję więcej różowego, jakby to było więcej różowego, to ja bym bazę zrobiła normalnie.
Dobra, tutaj nic nie ma. Wiesz co? Chodź.
Ja bym sobie tutaj zamieszkała.
Uważaj, uważaj, palionka, bo strzelają.
Ała! Ała! Palę się!
Ała! Skoczył na mnie!
Palę się! Pali mi się wszystko, zginie!
Nie, plecy, plecy, palionka!
Ała, mam serduszko jedno tylko, pomocy!
Palionka.
Pomocy! A, a, niedobrze.
Kurde, co tu się dzieje?
O nie, o nie jest dobrze, musimy ewakuację zrobić. To jest niedobrze.
Złoto, złoto, zapalniczka.
O ty, a masz, tu jest płomyk jakiś najgorszy, a masz ty płomyku.
Dobra.
A, nie, zginę!
Zabij go, zabij go, zabij go. Dobrze, dobrze.
Dobra, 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 szybko, szybko, muszę wyjść.
Uważaj, bo ich jest tu więcej, wiesz? O, złotko, zbierzemy.
O nie, nie jest dobrze, nie jest dobrze, nie jest dobrze.
Spokojnie, palionka, nie ma, nie, nie, nie stresuj się, palionka, nie stresuj się.
Nie, ja, ja chcę stąd wracać, ja chcę stąd wracać. Ja już mam dosyć, ja już chyba mam, ja, ja już mi wystarczy przygód.
Myk, myk.
Nie, powiem, ja wracam stąd. Ja wracam, ja nie wiem, gdzie ty idziesz, ale ja wracam.
Już chcesz wracać?
Ja, ja nie ma opcji, ja będę musiała wracać, bo, bo naprawdę, tak nie, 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 ja, ja idę, ja idę sama, bo ty mnie tutaj chcesz zaprowadzić w ślepą uliczkę, ja nie wrócę tutaj, bo, bo ty pewnie, ty, ty, ty chcesz mnie zostawić w tym, w tym netherze pewnie.
No dobra, ale to chodź ze mną, przecież nie zostawię cię samej, czekaj. No w nic nie chcę cię zaprowadzić, ja cię lubię, palionka, przestań. Nie, no ja...
No tak, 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 dobra, ja się znam tutaj.
Uważaj, bo cię slime zabije!
O, o nie! Co to, co to jest niby?
O, brodawki, kolejne.
No brodawki. O, tu skrzynka nawet, o, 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 złota zbroja, brodawki kolejne, ja nie mogę, brodawek.
Przydadzą się. Skrzyneczka! Zwy... Dobra. O, zbieraj, zbieraj wszystkie, bo zrobimy większą farmę.
Ty nie wziąłeś wszystkich brodawek chyba ostatnio z tej farmy.
No nie, nie, bo ja potrzebuję tylko trochę chciałem.
Ja nie mogę, dobra.
Nieważne do czego, nie, nie interesuj się.
O, oj, o nie.
Uciekaj, nie, uważaj, bo to jest... Dobra, wracamy, musimy wrócić jakoś, chodź.
Ej, a ten świecący, a ja chcę ten świecący taki, taki kamyczek taki, no jaki jest.
Uważaj, bo tu jest...
O, niedobrze, płomyczek jakiś niedobry.
Okej.
O, ty, ja ci dam ten płomyczek najgorszy.
Zabijamy go.
Tak, tak, bijemy go, bijemy go, a masz, a masz płomyczku, a masz, a masz, a masz. Dobra, koniec.
Dobra, dobra, zabity. Chodź, idziemy do góry, idziemy do góry.
Ale nie, nie ma, nie ma różdżki, nie wypadło nic, to nieważne.
Musimy obczaić, gdzie jest wyjście, palionka.
O nie, dobra, bijemy go, bijemy go, też bijemy go, dobra, zabity, jest!
Uważa? Dobra. Okej, musimy, gdzie my musimy iść teraz? Kurde.
Hmm, nie wiem, ja to jeszcze czekaj, iść, iść, o nie, ała!
Hop. Hop.
Zostałem, nie, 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 nie wiem, gdzie ja jestem.
Chodź, o nie, dasz radę podbudować się? Bo tak będzie łatwiej wyjść.
Tak, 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 mam troszeczkę, mam troszeczkę, mam troszeczkę tutaj na szczęście materiałów, najpotrzebniejszych, o, i proszę bardzo.
Dobra. No chodź, palionka, chodź, idziemy.
I ja, dobra, wszystko w porządku.
To sobie zbiera trochę tego. Mm, zbiera sobie trochę tego.
O, to, to się przyda?
Dopóki nie przyjdziesz.
Nie wiem, to, to jest fajne, no już jestem, jestem tutaj, tutaj, a masz, a masz.
Palionka jesteś? A, jesteś, dobra. A jej, do czemu <laughs> mnie bijesz?
No bo, no bo, no bo tutaj, nie wiem, zielony jesteś i mi, i mi diamenty, nie wiem, kto mi zabrał, jestem zła.
Dobra, chodź, trzeba przejść. Trzeba przejść.
trzynaście diamentów mi ktoś zabrał, no straszna rzecz.
No nie, odzyskamy, znajdziemy nowe diamenty, spokojnie, palionka.
Mówisz, nie, no dobra, w takim razie ja ci wierzę, dobra, niech ci będzie.
No.
Okej, w takim razie ja tutaj...
Chodź, musimy jakoś się dostać do portalu.
Tu, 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 idziemy do portalu, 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 portalu idziemy.
Ale to jest długie. Ja... Uważaj, to jest pełno lawy. Wiesz co? Mam pomysł. Czekaj.
Tu, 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 tu. Ach, jaki piękny ten nether.
Spokojnie, palionka, ja cię obronię. Chyba tutaj, nie? Czy nie? Czekaj.
O, no możliwe, nie wiem, już nie pamiętam tego wszystkiego.
Muszę kordy sobie popatrzeć.
Te, to są tak po, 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 poprzekręcane wszystko.
Nie, to nie te kordy.
Nie wiem.
Chociaż...
Ech. Nie no dobrze, idziemy, czekaj, chyba w tą stronę. Chodź, palion, za mną, palion.
Tutaj nie? Uważaj na lawę, trzeba zabudować, wiesz?
Tutaj, tutaj, tutaj.
Bo ta lawa przeszkadza nam.
Nie, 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 ja, ja tu parkura robię, parkura robię.
A, wiem gdzie jesteśmy już, dobra. Nie, nie, nie! Pali... Nie, ametyst! Zostaw ametyst!
Parkura, parkura robię.
Palionka!
Nie no co ja, nie dam się budować.
Nie przestań! Ja nie mogę, ta się ametystem buduje, palionka.
Już mi się skończyło. No, no, no co, no, to mam, mam go zabrać?
No zbierzemy ten ametyst, no nie...
Dobra, zbieram go, zbieram go już.
No weź go.
No, no ja nie mogę, ała, nie, o ty, ja ci dam.
Przepraszam.
Tak, dobra, jeszcze raz mnie uderzysz, ja się zdenerwuję, naprawdę, dobra, ja, ja idę.
Przepraszam. Spokojnie. Palionka, powiedz mi, czemu ty jesteś taka nerwowa?
No bo, no bo ktoś mi zabrał diamenty, yy, w ogóle yy, ty jesteś dla mnie niemiły, bo, bo nie dzielisz się ze mną tutaj, no, no niemiły dla mnie, dla, dla mnie jesteś po prostu ja, jakiś taki, nie wiem, no, no zielony, fajny niby zielony, ale, ale no, jak się spotkaliśmy w pierwszym dniu, no myślałam, że naprawdę będziesz z ciebie tutaj dżentelmen, no i faktycznie, no fajny, fajny jesteś dżentelmen, ale, ale no diamentami się nie podzielić, no, no mega, nie wiem, ja to, to mi się nie podoba.
Jak to nie, jak to jest niemiłe? Ja niemiły? Ja przez cały czas jestem miły dla ciebie. No jestem, no. Ale, ale ja ci mówię, że jak miał więcej diamentów, to... O kurde. A myślałem, że...
O, jaki malutki, słodziutki!
Nie, nie, zostaw!
Uuu!
<laughs> Zostaw!
Jaki zielony! Ja, ja go chcę, ja go chcę do mojego domku, ja chcę do mojego domku!
Uciekaj, nie!
Nie, ja go, ja chcę do, do mojego domku!
Zginiesz, palionka, błagam, błagam!
Nie, ja chcę do mojego domku! Ja go chcę do mojego domku!
Jak go uderzysz, jak go uderzysz, to jest koniec.
Ja chcę... No? Czemu koniec? Ale wtedy on będzie za mną chodzić, prawda?
Albo, dobra, uderz go, ale uciekaj od razu do portalu.
On, on będzie za mną chodzić, dobra, czekaj, czekaj, uwaga, jesteś gotowy? Ja muszę, muszę zrobić takie przejście, bo, bo ty mówisz, że on, one będą szybkie, one będą szybkie, jak myślisz?
Masz, schodki ci nawet zrobię. No szybkie są, no od razu biegnij.
Będą mnie, mnie chciały zniszczyć? Yy, No dobra, czekaj, ja, ja myślę, że to jest nieprawda, ale okej. Chodź maluszku taki, gdzie, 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 iść, dobra, uderzyłem go, uderzyłem, a, a, czekaj, czekaj, nie, o, i goni mnie faktycznie, nie, spokojnie, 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 ojej, a nie, faktycznie, ale one, one chcą się przytulić, patrz, o, przytulić się chcą, o, one chcą się przytulić, nie no, spokojnie, one nie chcą mi nic zrobić chyba, prawda?
No, no uderz, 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 uderz. Goni cię, goni! Goni, goni, goni. Gonią cię. Palionka, one cię gonią.
One, one nic mi nie chcą zrobić, o ty, nie, zaraz, czy to prawda?
Gonią!
A, a nie, czekaj, czekaj, co się stało? On chyba przeszedł, przeszedł, o ja cię kręcę, nie, zginę, nie, wszystko, o ty, on mnie bije, on mnie bije, panie, pomocy, co tu się dzieje?
Zginiesz. No ja wiem, ja wiem.
Nie, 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 ja na to nie pozwolę,
Kiedyś miałem taką samą sytuację, wiesz?
nie, nie pozwolę, nie pozwolę, nie pozwolę na to, nie, nie, tutaj mały, uspokój się, jak go tutaj oswoić, jak, jak go, czekaj, jak mu się oswoić, kość mu trzeba dać, kość mu się chyba trzeba dać, nie, czy nie?
Oswoić?
Kość mu się daje, i zaraz, czy on zginął?
No i ci powiem, że nie da się, go się nie da oswoić palionka.
Czy on zginął? Nie, on nie zginął, to cały czas jest, co się dzieje? Halo?
Palionka nie da się go oswoić. I zrobię, zrobię to takie, żeby było więcej miejsca.
Nie, w ogóle? O nie, dlaczego ja tu jestem? On sam, ej, pomóż mi! Palion, co ty robisz? No ja nie mogę!
Idę, robię miejsce tylko.
Ja to, o ty, ty może, ty może jesteś zły, ty, a może to jest jego tatuś, może nie można, nie, nie można ich zabijać. Nie, ich tutaj trzeba...
A co ty robisz? Co, co Palionka, powiedz mi, co ty robisz.
No, no ja próbuję tutaj, ja się próbuję przeżyć, bo ja naprawdę...
Dobra, ładnie jest.
No, pomocy! Pomoc, nie no, Palion, musisz mi pomóc, ja tu nie przeżyję.
Już idę, palionka, spokojnie, już idę do ciebie.
Dobra, wracaj szybko w tej chwili, bo nie jest fajnie.
Robiłem tylko... Zrobię tylko, żeby tu było, wiesz, mm, ładniej.
A ładnie to wyglądało wszystko.
No, idę.
Tak, tak, tak. Palion, musi, musi to wyglądać ładnie i w ogóle, no i my tu zrobimy takie rzeczy.
Palionka, idę do ciebie. Okej. Hmm. <laughs> Palionka, tepam się, tepam się, jestem, cześć.
Ale no, musisz... O, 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 Palion, pomocy, pomocy, zobacz, co tu się dzieje. O, ale nie zabijaj, ale nie zabijaj mi tego, nie, nie, nie musimy.
O Boże. Dobra, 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 ja mam plan.
O, o, tak, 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 czekaj, czekaj. O, ja nie mogę.
No, mamy ich.
Czy, czy one są dobre teraz? Chwila, chwila, dobra, spójrz na to.
Nie są dobre, są zamknięte.
O, dobra, słodziutki, no i fajnie. No i o to chodzi, czekaj, ja, ja, nie, ale one nie mogą tak sobie w ziemi żyć, ja to muszę udekorować.
No nie. Ja dekoruję spokojnie, dekoruję ich blokiem.
Małe zielo musi być. O, faktycznie. O, nie, nie, nie. Tutaj będzie ich domek. Musimy ich jakoś nazwać. No on jest taki różowiutki. On jest różowiutki, a to jest jego tatuś różowiutki.
<laughs> Czekaj, czekaj, ja tu, ja tu dekoruję, spokojnie.
Czy to jest tak?
Palionka, ty się, ty się nie martw.
Jakby to zrobić? Ale one, one chyba złoto lubią, nie? Ja, ja słyszałam, że te takie netherowe złoto. Łapcie złoto, proszę, złoto ci rzucam.
Te nie, nie rzucaj złota, marnujesz złoto.
Chcesz złoto? Ja, jak to nie? Co ty mówisz?
One nie lubią, to tylko te, te drugie, te drugie, takie bardziej śmi...
Złoto, nie lubią złoto. Jak, jakie drugie?
bardziej świniowate.
Nie no, wszystkie chyba lubią. A może, a może nie ten, ten maluszek robi ten?
Patrz, uwaga, uwaga, palionka, zejdź z tego.
No, no czekaj, czekaj. Co ty robisz? Czemu ty tutaj podpalasz? Nie zostaw, a nie, w sumie one są w netherze.
No żeby nie wyszły, to jest klatka.
A, ale one lubią takie rzeczy, bo one są w netherze. Przecież czekaj, ja tylko chcę im dać trochę złota, no bo one będą głodne. Łapcie to jest złoto, o, złoto, złoto, rzucamy tutaj, o, pyk, pyk, pyk. Patrz na to, rzuciłam złoto.
Dobra, zrobimy to tak, tak, żeby to było, tak, żeby to było oznaczone, że to jest niebezpieczeństwo.
Elegancko. Niebezpieczeństwo. Jakie niebezpieczeństwo? To nie jest niebezpieczeństwo, to jest moja, moja zagroda dla świnek różowych.
To, to, je, to jest niebezpieczeństwo.
To są różowe świnki, nie, tak?
Nie sięgam do nich. Dobra, nie będą niżej.
Tutaj są troszeczkę wyżej, o, może tak, czekaj, czekaj, o tak w tym miejscu postaw, w tym miejscu postaw.
Nie, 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 nie.
No, no co? O nie!
Czekaj.
Nie, maluszek tutaj przeszedł! O niedobrze, musimy tutaj zrobić jakąś zagrodę dla nich.
Czekaj, ja... Nie sięgam do nich. Dobra, olać ich, zostawmy ich.
Nie, nie, nie możemy ich olać, nie możemy ich zostawić. Czekaj, musimy tutaj zrobić piękną zagrodę.
Olej. Palionka, idź do domu.
Nie, musimy zrobić piękną zagrodę tutaj.
Palionka, ty ich tylko ruszasz dlatego, że one są różowe.
Tak, są różowe i są ładniusie. Czekaj, czekaj, posuń się, posuń się. Na pewno, czekaj, czekaj, on na pewno nie jest zły, prawda? On już na mnie nie jest zły.
Przestań, Palionka, błagam.
Ja, ja tam wejdę, ja tam wejdę i ja po prostu się z nimi przywitam. Dzień dobry, przepraszam.
Palionka, błagam.
Czy ja mogę? O, postawiłam! Patrz, patrz, patrz. Dobra, dobra, jeszcze jeden, jeszcze. O, postaw, postaw, postaw tutaj. W tym miejscu musisz zejść niżej.
Jest!
Jest! O tak, jak to słodziutko wygląda. O, ale...
Super to wygląda. Dobra, Palionka, idź do domu, okej?
Jak to do domu? Ale ja się chcę nacieszyć tutaj tymi moimi nowymi zwierzaczkami.
No dobra, dobra.
O, takie różowe.
Okej, naciesz się zwierzaczkami.
Ej, ja potrzebuję różowego koloru.
Palionka, ja idę.
Przynieś mi różowy kolor, albo dlatego musimy... O nie, diamentów nie znalazłem.
Załatwię, zrobimy farmę różowych owiec, okej?
Nie, nie jest dobrze. Ale dobra. Tak, tak, o tak, farma różowych owieczek.
Albo Palionka, przyniesiesz, załatwisz mi różowy barwnik, a ja zrobię ci wszystko, że będzie wszystko różowe.
No dobra, dobra, możemy się tak ugrać. Piąteczka, albo nie wiem, mam jakiś ci na zgodę.
Dobra, piąteczka. O, o.
Dobra.
Mm.
Let's go. Dobra, to trzymaj się, ja tutaj oglądam moje piękne.
Cześć, Palionka, trzymaj się.
Pa, pa!
Dobra, widzowie, dzisiejszy odcinek był fajny, bo pogodziliśmy się z Palionką i to ona, ona tam się, <laughs> ona tam siedzi. Zostawiajcie łapę do góry, subskrybujcie, trzymajcie się i do jutra. Nara.